Cześć, siemanko mordeczki, banieczka na zdrówko, witam was w kolejnym unboxingu, y, tym razem trochę małych gadżetów i jedna fajna rzecz. Yy, także zapraszam do oglądania. <clears throat> Przyszedł dzisiaj do mnie kurier, kurka wodna. Muszę serdecznie podziękować yy, wam za fajne wsparcie, bo bez was no, no nie byłoby tych rzeczy i w ogóle. Także serdecznie dziękuję wszystkim za wsparcie, za oglądanie live'ów, za wspieranie kanału i tak dalej. Także kurde, serducho dla was, mordy, piąteczka, żółwiczek i lecimy z unboxingiem. Co my tu mamy na pierwszy rzut? Hmm. Co to jest? A, już wiem co to jest. <clears throat> Wiecie co to jest? Są szelki na łepetynę. Do kamerki, mordy. Takie coś. Takie fajne coś. Zakładacie na główkę. Yy, tu się montuje kamereczkę i można sobie nagrywać. Fajna sprawa. Bo to się na głowę zakłada, a nie w ręce trzyma. Także zajebiście. Przydatna sprawa do nagrywania vlogu. Będzie na pewno. <clears throat> Dobra. Czekajcie, ja to zapakuję. Mm. Dobra, papierki zaraz na bok. Mm, co my tu jeszcze mamy? O, karta pamięci. Mordy, czekajcie, tak. Jak to stąd wyjąć? A, bo to jest razem z tym zmontowane, dobra. O, szczytnikiem zaraz. Micro S D, micro S D H C, micro S D X C, adapter, SanDisk, SanDisk Ultra sześćdziesiąt cztery gigabajty pojemności. Proszę bardzo, ja was to do kamerki, karta pamięci. Słuchajcie, o.
W drugą stronę. To nie? Też przydatne, bo bez tego ani rusz. Kamerkę zamówiłem, także teraz karta pamięci doszła. Hmm. Dobra. Kolejną sprawą jest, co tu mamy. Hmm. Kabel do kamerki. Żeby kamerkę używać, kurde. Mam nadzieję, że będzie, będzie trzeba to jeszcze sprawdzić, podłączyć, jak to działa. A jak to otworzyć? W ten sposób. Jakaś karteczka. Chyba instrukcja, ale dobra. Na papierki my nie patrzymy. O, proszę bardzo, kabel trzymetrowy. <clears throat> Tu ma wejście H D M I i mikro H D M I. Dwa wejścia. <clears throat> Ja po nagraniu zobaczę, kurde, kamerkę. Yy, ten unboxing nagrywam dzisiaj, jest piętnasty, jedenasty, piętnastego listopada. Hmm. To dzisiaj jest piętnastego listopada. Yy, unboxing wam wrzucę yy, jutro. No i ostatnia rzecz. Ostatnia, ostatnia. O. To co lubię najbardziej, folia bąbelkowa. Kurde, zarąbisty to jest. To jest gadżet, kurde. Postrzelamy się trochę. No. Mm. No, powiem wam, fajnie. Fajnie leży w dłoni. Taki kontroler. Zobaczcie. Do grania. Od Xboxa do komputera. Yy, z dostawą mnie kosztował trzysta dwa złote i z groszami. A sam kontroler yy, około dwieście osiemdziesiąt bodajże. dwieście osiemdziesiąt coś.
Bardzo fajne, te graffiti mi się mega spodobało. Jak zobaczyłem to graffiti, kurde, ja nie ma, muszę mieć. Jest tygrysek, kurde, czacha wyrąbana. Zarąbista sprawa. Yy, dobra, to by było tyle, mordy, w unboxingu. Zrobię jeszcze, kurde, Kamziowi, kurde, ten, <clears throat> na miniaturę zdjęcie, żeby miniaturę mieć. Także mam nadzieję, że unboxing wam się podoba. Jeśli tak, to dzięki. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję za mega wsparcie, bo pomagacie, łapkujecie, lajkujecie, oglądacie live'y, wspieracie mnie. Jesteście ze mną, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Bez was by nie było tego wszystkiego, także no dziękuję ślicznie. Piąteczka, piąteczka, żółwiczek, banieczko na zdrówko i trzymajcie się, do zobaczenia na live'ie. Siemaneczko, elo.